Hej ludziska, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w grze Amitraj napierdala mieczem.
No, spoko.
Tak, a tak naprawdę Władca Pierścieni Wojna na Północy. Ruszajmy zatem. Zmieniłem program do nagrywania. Wcześniej był nagrywany actionem, teraz jest Dxtory.
Mhm. Mhm.
Nic nie ma.
Sądzę, sądzimy, znaczy, <clears throat> czy nie będzie to
Hmm, sto piętnaście kasy.
problem.
Dużo. Dużo, oj dużo.
piętnaście? sto dziewięćdziesiąt pięć.
Nie. Dzięcioł? Nie, to wielki kurczak.
Ej, ale to jest mój kurczak. Zostaw kurczaka.
<laughs> Dziub, dziub. Nie, ja wiem, to jest ten. Ty, znaleźliśmy dziób dziuba.
Boże.
<laughs> O, patrz, dziub, dziub. Coś, coś zje. Mniam, pysznie.
Yy, dobra.
Pięknie. A temu tam zrobiłem łańcuchy, ja się, ja się tu z nim pobawię. Eledian on the liba. Eledian na, li na libację. Uhu, pięknie. I to masz tu ładne towarzystwo. Leczące światło z wąchocka, tak? Kurde, przypomina mi się mój paladyn na WoWie. I level. Co?
Nic.
Aha, tak dla waszej informacji my, my nie rozmawiamy na... przez Skype'a. E, nie przez Skype'a, Boże. E, przez Steama.
Tak.
Udało nam się rozwiązać ten problem.
To ja go rozwiązałem <laughs> poniekąd.
No. No poniekąd. No masz, masz level też.
No jeszcze brakuje, żebym się kurde w studzience zaklinował. No seriously, gro. Dobrze masz kurde tych przyjaciół, wiesz? O! I widzę, i widzę secret.
You face the power of the Eldar!
Hmm, buty myśliwego. Zabierz. Ej, masz, masz ochotę dzisiaj jeść ze, ze srebrnych naczyń?
Co?
Masz ochotę dzisiaj jeść ze srebrnych naczyń?
A.
Bo znalazłem srebrny talerzyk.
Spoko, no ale naczynia.
Lecę! Napierdalam. O, hop, nie ma. <laughs> Jestem Dziubdziub. <laughs> Boże.
O Boże.
Dziubdziub was wita.
I thank you, friends. Without your timely arrival, my death would have been slow, but certain.
Mm, kim... Kim jesteś?
No need for thanks. We are happy to cheat the goblins of their sport. But who are you?
I am called Balaram. My home is in the Misty Mountains, and I serve Gwaihir, Lord of Eagles. Who is it I have to thank for my rescue?
Weź nie chcesz powiedzieć.
I am Eridan, one of the Dunedain of the North, and my companions are Andriel and Farin.
Then I am indebted to you, Eridan of the Dunedain, and to your friends.
No spróbuj coś powiedzieć.
Nie mogę.
Mm.
Musisz ty.
Dlaczego tu jesteś?
What brought you here to Fornost?
I often range far across the lands of the North, gathering news for Gwaihir, my lord. When I saw activity here in long-abandoned Fornost, I grew curious and flew lower to investigate.
Dobra. Co zobaczyłeś w ogóle?
What did you see?
Zapytaj go o elfy.
Goblins and other foul folk are working within the ruins.
Hm?
Zapytaj go o elfy.
They appear to be preparing for war, building
O elfy go zapytaj.
Dobra.
siege.
How did the goblins manage to capture you?
No, nie to kliknąłem.
I was careless.
Tu widziałeś elfy. E, co jest?
We hope to find allies here.
No.
Have you seen any elves in the city?
Not long ago, I heard the clash of arms and the shouts of goblins nearby. I assumed you were the source, but it is possible there are other allies in the city.
Czemu samo to, o, o samego pytasz?
No elfy.
I cannot say where they might be now.
Yy, kto ci, no, chodzi?
Kto im przewodzi?
Did you see any sign of the one who leads this force?
I saw a tall man, heavily armored. The goblins obeyed his commands. Who he is I cannot say, but he had an aura of menace, like one tainted by the shadow.
Agandaur. It must be.
You know this man?
<laughs> Ten mi tu siorbie, kurde.
He is a servant of the Dark Lord. We must find him and destroy him if we are able.
Co?
A ty mi tu, kurde, siorbiesz.
I will assist you, but it will be perilous.
<laughs> Haha, o co ci chodzi?
The enemy has positioned war machines upon the inner wall. They limit my ability to fly freely.
Weź, kurde.
If we could reach the top of the wall, we might be able to destroy the machines.
Przestań, przestań.
Już skończyłem to mleko.
Beyond those doors, you will find a passage and stairs leading up to the wall.
Pij mleko, będziesz wielki.
The machines are certain to be heavily guarded. We have little chance of surprising the goblins with but one way to approach.
Tak jak nasz żaba.
I will take to the air and draw their fire.
<laughs>
If we are fortunate, that will allow you to gain the top of the wall unobserved.
Dobra, zamknij się, dziób dziób.
Do dzieła.
Do dzieła.
Very well. Let's go.
Dobra, ale najpierw Fancy Exploring. Przejdę, kurde, wszystkim. Mmm, pancerz dostałem jakiś nowy. Zobaczmy. No, troszeczkę słabszy, ale go tak czy się wezmę, to zwiększy mi obrażenia. Co ty tam znów bijesz? Tu jeszcze skrzynki zostawiłeś. Powinienem...
Gdzie, kur?
Tu gdzie był, tu gdzie...
A, tam.
Amulet triumfującego.
Coś jest?
Dobra.
O, artefakt z Western.
Czekaj, co to zostało? Strażniczka wiedzy, czyli to jest dla tej pindy.
Spoko. A ja, a ja właśnie mam item na, na poboczny quest. A robimy poboczne questy? To mi lubię robić.
Szansa na strat... Na, na sferę zdrowia. Czemu ja przeszedłem na kurde na stratę zdrowia? What the hell? No, robimy, robimy. Dobra. Teraz tutaj punkcik. I jeszcze mam tak. Siła, po standardzie. Siła, zręczność, wytrzymałość. Potwierdź. Dobra, coś tu jeszcze było do wzięcia, czy to jest wszystko, żeśmy wzięli? E, tam byłeś po ten, po skrzynkę i tutaj coś widzę jeszcze. A nie, to jest, tu jest niewidzialna ściana. E, tutaj wziąłeś tą skrzynkę stąd?
Jaką skrzynkę? Gdzie?
Tu, tutaj gdzie... Jak ty żeś mi się teleportował?
A.
<laughs> Normalnie raz w pewnym miejscu jesteś w jednym miejscu, a za chwilę puk w drugim.
Idziemy dalej? O, chodź, jest sklep.
E, no, dobra. A to jest chyba wszystko, nie? Tutaj już.
Chodź, tu jest punkt sklepowy, jak ja to mawiam.
Punkt rozkoszy, kurde.
Znajdź trzeci... Nowy cel, znajdź trzeci artefakt. Teraz ja skorzystam ze sklepu. Po pierwsze sprzedaj. Spodnie, jakieś tam. Ty zbierasz zestawy, czy nie? Mocne piwo mam. Wysuszona ryba. A i ma, masz jakiś fragment mapy?
Jaki fragment mapy?
Ja mam tutaj fragment mapy. Trollow, trollowe siedziby.
Nie mam. Trzeba znaleźć.
No dobra. Kup. Ile, ile masz forsy?
Eee, dwa tysiące siedemset osiem.
No to masz troszeczkę więcej niż ja. Teraz tak. Miecz dwuręczny, miecz dwuręczny. Offhand. Tylko kusza jest.
No chodź. Chodź, chodź. No chodź.
Dobra.
Chodź.
Nic nie ma dla mnie. Muszę biegać z tym, co mam. Na więcej obrażeń.
A, jestem. No, ja mam na więcej.
To ładnie. Ładnie. I mam jedenaście minut na liczniku. <laughs> No znowu ten nasz dziubdziub lata. A jaki, jaki dla ciebie fragment był najtrudniejszy?
Reach the top of the wall. Now to find and destroy the war machines.
And quickly, Bellaraam is in danger.
Find the edge. It's a long way down.
W sumie? Najtrudniejszym było... Kurwa, idź pizdo jedna!
Przeturlaj się przez nią i tyle. No, najtrudniejszy to był?
A tam no, e, tych, z tymi truposzami, one, one są strasznie kurwiające. No są takie, te, nie lubię, ogólnie nie lubię, nie lubię walk z trollami.
No, trolle są tam wkurzające, no. One są strasznie mocne.
What deviltry is this?
Tak jest wszystko okej.
A goblin sorcerer!
He's got some magic in his
There's one of the machines over there! Push the war machines from the wall!
Dobra, ja go tam, ja go tam spróbuję ściągnąć.
A dwarf is upon you!
Ty.
Servants of the enemy!
Look out below! There's one more machine that still needs to go.
Dobra. Jak ja nie lubię tutaj walczyć.
To ty nie lubisz?
Czekaj, bo tych muszę tu zdjąć. Dobra, padli.
Padłeś, powstanie Powerade.
O! Kult oka.
A, Paweł, chcesz zobaczyć, pokazać coś ciekawego?
Coś... No.
Widzisz to? Czerwone?
No.
To patrz.
Aha, bombka. A poczekaj chwilę, bo ja coś znowu zna- coś znalazłem. No nie, to mi się wydawało. O, mam tylko dwadzieścia sześć strzał, malutko. Uwaga, masz to, że babo, róż dupę. A, tego czarownika trzeba. A fajnie, on mi się zbugował przez chwilę. Dobra. Ja ich tu pozabijam.
Dobra, ja się pozbędę machiny.
Mhm. O.
War machines have been destroyed.
Pięknie.
Our path is now clear.
Dobra, teraz szukamy fantów.
<laughs> Szukamy fantów. Szukamy fantę.
Naramiennik krasnoludzkiej roboty. No. Nareszcie, ja jakoś kurde wyglądam. Tylko czemu jeden? Tu chyba więcej nic.
No, mam coś dla ciebie.
Co masz? Mhm.
Dobrze.
Zobaczmy, czy to jest lepsze. Nie, akurat gorsze od tego, co mam. No, będzie, będzie na sprzedaż. Chyba wszystko, nie? Stąd. Tu nie było żadnych sekretów.
Ale to jest, dwu, to jest jednoręczne, możesz sobie założyć przecież łapę.
A w sumie fakt.
Drugą.
A nie, nie. Czekaj, bo coś jest nie tak.
A, bo musisz skilla. Skilla musisz założyć.
E, poczekaj.
Otwórz, otwórz, otwórz skill.
Tak. Odblokowuję możliwość walki dwiema brońmi. Tak, dopiero będę to level X P to.
No ale się zostaw.
Mhm. Dobra, chodźmy dalej. Tu, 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 tu.
No, no.
Moneta.
Real handy here. Or we can do it the hard way.
Nie używaj czwórki, wbrew pozorem, bo to ci się nie opłaca.
Wiem, nie mam zamiaru. Ja cię tu osłaniam. Przynajmniej trochę.
Take cover within this sphere of light!
A, przynajmniej ten N P C to trochę tam robi jakoś. Sam...
No tutaj nigdy, nigdy nie narzekałem w sumie na e, N P C w tej grze.
Ja narzekałem tylko w jednym momencie. Jak ginąłem.
No. No, może wtedy. E, Paweł, czy on, on, czy on klęka tutaj u ciebie?
Tak?
Zobacz. On klęczy?
Nie. On leży.
U mnie on klęczy.
Spoko. O, strzały, dziękuję.
Servants of the enemy, beware!
<laughs> Jaka synchro. Znaczy, ja muszę przełamać obronę. Jep.
A dwarf is upon you!
<laughs> Jak oberwał. Aha, spoko. On go zabije, on chyba jeszcze wstał. Ale mnie w nosie kręci.
Dobra, to będzie walka z bossem podejrzę. Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Idziemy dalej.
No czekaj, a, a tu? Towary?
A, no tak, tam skrzynia, kurwa, zapominam.
Ja mam strzał, ja mam dwadzieścia trzy strzały, muszę trochę przyoszczędzić. Ech, no, a co ja teraz zdobyłem? Jakieś nowe buciki. Niestety brzydsze. Ba, ten znoszone przez orki. No i koniec kolejnego rozdziału. A.
A teraz jest. Masz więcej monet niż ja.
Dobra, dalej. <laughs>
Fajne właśnie, fajne jest to, że to pokazuje te staty, wiesz, to, to właśnie to jest fajne. Przynajmniej według mnie.
No. To jest dobre. No, sklepik. No, dziub dziub. Proszę, nie gadajmy z nim.
Tak musimy.
Nie.
The wall is clear. Well done. I am free to fly unhindered. But there are others fighting in the city. They may need our help.
Nie.
Could it be Elrond's sons?
Boże, jaki ty masz ryj.
Cannot say, but they move with stealth, and they leave a trail of slain enemies in their wake.
Ty nie masz lepszego.
That sounds like Elladan and Elrohir by both accounts.
Możliwe, ale i tak mam brodę.
<laughs>
They are likely heading for the Citadel, just as we are.
Then let's push on. Maybe we'll meet up with them.
I will shadow your movements from above. In open ground, I can strike against our foes.
Bla, bla, bla.
Call on me when the need is great.
Ja, wyrwał sobie pióra i nam je dał. Genialnie.
Ja sobie skorzystam. Sprzedaj. Już mam do sprzedania tylko buty. O, jest lepszy łuk. Hmm. A wyposażmy się w go.
Twins can give us a hand.
Quickly, we must follow after Elladan and Elrohir. They may need our aid.
Tak, tak, tak. Tak, już idę, kobito, nie poganiaj mnie. Idziesz? A, przeglądasz ekwipunek, dobra.
Yy, talenty rozkładam, wiesz? Okej.
Mam zajebisty mieczyk, sialalalala. <laughs> No, ale tutaj nic nie ma, żadnych śladów, nic tu nie pozostało. Dziub, dziub.
Beleram would prove real handy here.
We must find a way past this gate.
A, Boże. Spoko, tak też mogło.
I, i, I tak o innej opcji nie było, nie?
Aha. Nie pamiętam już.
Czy wiesz, ta gra jest tylko prosta, jeśli chodzi o rozwiązania, nie? Tutaj wystarczy, musi robić tylko rozwałkę.
O to chodzi. To jest naj- najlepsze. Lecę ci na pomoc. Uj, żeś mu łeb odciął. To jest piękne w tej grze.
<laughs> Tak, rozczłonkowywanie. Chodź, Paweł, mam, skrzyn mam skrzynkę.
Ja sobie z... Mm. Gdzie ty jesteś? Bo cię nie widzę.
Ty się rozglądnij.
A, tam jesteś. A. Dobra, nie w tą stronę oczywiście polazłem. Jak zawsze. Jak ty żeś kurde tam wlazł.
Tu jest następna.
A, tu jest zejście. <laughs> Tak, Ambroz i gubienie drogi.
Nie.
Wielkie pióro. No, N P C, kurde, róż dupską.
<laughs>
Że nie ma żadnych ścian do rozwalenia?
No tak powiedzmy. Właśnie będę sprawdzał.
A ja zobaczę, co ja tutaj dostałem. A, wymagany poziom piąty, nie mam. Siła plus jeden.
Tam się da dostać? Nie, tak po chuju.
Mm, daj. Masz, kobito, ciesz się, że coś ci daję.
Nie, tam dobra, tu nic nic nie będzie. No jeszcze sprawdźmy. Pobiegaj, tutaj wszystkie takie tutaj miejsca.
A tak czy siak muszę tu jeszcze zebra-, zebrać wszystko. Tu nie... Ty tam, kurczę, się rzucasz na te skrzynie, kurczę. O, ja, ale ja coś mam. Jest tutaj.
I recognize these signs. A ranger has left a hidden cache here.
Odkryto nowy sekret.
No.
A ty możesz, możesz brać, tak? To, co ja odkryję, z tego co pamiętam.
To co ty? Nie. Ja, bo ty masz tego swoje. Niektóre.
Aha.
Je, ona ma swoje sekrety, które my może ogólnie Dunedain ma tylko swoje, tak jakby sekrety, nie? A te pozostałe to my możemy. Aha, i ja, i ja mogę zbierać złoto. Na przykład ona może robić mikstury, coś w tym stylu.
Mhm, spoko. <laughs> Ta, te, te, teraz tam się teleportowała. Ile mam czasu? Kończymy tutaj odcinek? Z dwadzieścia trzy.
No dobra.
No cóż, chodź tutaj, brodaty mój krasnoludzie, mój przyjacielu. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej ludzie, cześć, pa!
Farewell.